Hej kochani, witam Was w ostatniej już trzeciej części imieninowego drapingu. Kochani, na dzisiaj przygotowałam ostatnią partię zdrapek. Zdrapeczki są różne, bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że przyniosą o wiele wyższe wygrane niż jak to było niedawno, ale kto jeszcze nie widział odcinków, warto je obejrzeć, także zachęcam. Zachęcam również do zostawiania łapeczek w górę, do subskrybowania mojego kanału i do wsparcia na Tipply albo przesyłając pieniążki na konto bankowe. I zaczynamy zdrapywać nasze zdrapeczki. Pierwsza zdrapka, lotek, jest dedykacją dla zdrapowiczki, która bardzo często wspiera mój kanał, za co bardzo serdecznie jej dziękuję. Mam nadzieję, że lotek teraz przyniesie szczęście. Próbujemy. Mamy tak. Wiewiór, motylek, puchacz i pingwin. Nie ma. Wygrana 20 zł. No niestety. Bardzo, ale to bardzo, bardzo mi przykro. No ale trudno. Kolejna zdrapeczka kieszonkowe jest dla osoby, która zawsze wspiera mój kanał miłym słowem i zawsze po prostu jest dostępny tutaj. I jest to, kochani, zaraz się dowiecie, tam, Maciej na YouTubie. Kochani, bardzo serdecznie zachęcam do oglądania Macieja kanału zdrapkowego, ponieważ jest bardzo ciekawy. Macieju, dziękuję Ci za udział w konkursie, za wsparcie, za każdy miły komentarz i mam nadzieję, że kieszonkowe przyniesie coś pięknego. Uwaga. Mam księżyc, bank, worek i wiśnie. No niestety zdrapa jest pusta, ale Macieju, bardzo, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Kolejna zdrapeczka, pensja, jest, kochani, dla Agaty i Piotrka. Bardzo serdecznie Was, kochani, pozdrawiam, dziękuję za wszystkie zdrapeczki, które mi przekazaliście i trzymajcie mocno kciuki. Mamy siódemkę i trójkę jako wygrywające liczby. Mamy tak. 19, 1, 9, 20, pensja i 24. Kolejna zdrapeczka jest niestety pusta, ale bardzo serdecznie Was pozdrawiam. I przejdziemy do kolejnej, a jest to zdrapka Polska Polska z dedykacją dla Dadziejki i Mario. Jeszcze raz Wam dziękuję za wsparcie kanału. Powiedziałam ostatnio, będę Wam bardzo często za to dziękować i mam nadzieję, że Polska Polska przyniesie znowu coś pięknego. Mamy tak. 34, 3, 8 i 29. A wygrywające liczby to 4 obok, 18, 9, 31, 33 obok, 19, 13, 6, 22 i 11. No pustak, pustak, pustak goni pustaka. H, S. Ok. Kolejna zdrapeczka, ekstra pensja, jest ze specjalną dedykacją dla pani z kolektury, która postawiła mi tą zdrapkę, kiedy dowiedziała się, że mam imieniny. Także niech pani mocno trzyma kciuki i drapiemy. Mamy 35, 31, 16 i 17. A mamy 29, ekstra pensja, 4, 25, 3, 35. O, jest wygrana! Świetnie, mamy 5 zł. 7, 30 obok, 19 i 32 obok. Słuchajcie, jest piątak.
Bardzo się z tego powodu cieszę. Ok. I zostały dwie zdrapeczki. Przedostatnia zdrapeczka jest dla mojego narzeczonego Macieja. Dziękuję Ci, kochanie, za tą zdrapkę. Mam nadzieję, że przyniesie te 100 tysięcy, które tu są. Znając nasze szczęście, może być z tym różnie, ale no nawet 5 złociszy bardzo, bardzo by mnie cieszyło. Także zobaczymy, jak pójdzie. Trzymaj kciuki mocno. Wygrywające liczby 8, 30, 3 i 6. A mamy 3 i zobaczcie tą kwotę. Jezus, 50 zł. Nie, po prostu, kochani, jestem taka szczęśliwa. Zobaczymy, co mamy dalej. 15. Nie ma. 7. 4. Nie, po prostu końcówka jest rewelacyjna. 9. 14. 27. 1 i 29. Nie, naprawdę muszę zobaczyć, czy literki kontrolne potwierdzają wygraną. Tak, ojeny! Kochanie, ale się cieszę naprawdę, że ta zdrapka specjalnie była zadedykowana dla Ciebie. Wygraliśmy 50 zł. Po prostu bardzo, bardzo się cieszę. Już myślałam, że ten draping się źle skończy, a jednak, słuchajcie, udało się. No tak się cieszę. Nie, perełka, po prostu perełka. Ale super, emocje na sam koniec się zdarzyły. I szczęśliwe linie na sam koniec, kochani. Ta zdrapka jest dedykowana wszystkim, ale to wszystkim moim widzom. Dziękuję Wam za wszystko, co dla mnie robicie. Jesteście kochani, przesyłam masę całusków. No to, kochani, zaczynamy ostatnie drapanie w imieninowym drapingu. Jeszcze emocje ze mnie nie zeszły, naprawdę, że te 5 dyszek się pojawiło. Nie, po prostu bomba. No to na relaks, szczęśliwe linie na koniec. Tą zdrapkę, słuchajcie, dostałam od mojej babci, więc jestem po prostu pełna nadziei, że może coś ona nam przyniesie. Wisienki.
Ok. Serducho. Nie ma. Klucz. Ok. Pik. Nie ma. Ale normalnie jestem szczęśliwa. Banan. Arbuz. Nie ma. Śliwka. Jest. Sakwa. Nie ma. Gruszka. Też nie ma. Kości. Są tylko raz. Kwiatek. Też tylko raz. Ananas. O, ananasków mam kilka. Jest. I tu też. Trefl nie ma. Diament. O, tu jeszcze był arbuzik. I tu kwiatek. Ok. Jabłuszko. Mam jedno jabłko, drugie, trzecie. Podkowa. Mamy podkowę. Tęcza. No nie ma niestety. Biedrona. Jest biedronka jedna, biedronka druga. Krab. Pierwszy, drugi. O, tu była podkówka jednak. I krabik. Cytrynka.
I co będzie, jak myślicie? Co obstawiacie? Ja obstawiam, że taki symbol, którego tu nie będzie. Mamy koronę. Uuu. Tu zdrapiemy jedną koronę, drugą i trzecią. Sprawdzę jeszcze, czy się nie pomyliłam. Czy był dzwonek? Nie było. Słońce? Nie było. Gwiazda? Nie ma. Słoń? Też nie. Księżyc? Też nie. Dobra, sprawdzimy literki kontrolne. Mamy A, W, Q. Czas, kochani, na wielkie podsumowanie wszystkich odcinków zdrapkowych. Oczywiście tych imieninowych. Uwaga, uwaga, uwaga. Tam, tam. Tyle pustaków. Tyle. Zobaczcie, jak dużo. Uwaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pustaków i 4 wygrane zdrapki. Uwaga! Zdrapka perełka 50 zł dolar, 5 zł mamy pensji, 5 zł Polska, Polska i złotóweczka w kieszonkowym. Ojej, tyle wrażeń, że po prostu już się zagubiłam. Bardzo Wam, kochani, serdecznie dziękuję za wszystkie miłe słowa, za to, że mogłam zorganizować ten piękny odcinek. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Mam nadzieję, że w przyszłym roku taki odcinek jeszcze raz będę mogła zrobić. Chyba że wesprzecie mój kanał, to na pewno zrobię to o wiele szybciej. Zachęcam Was do subskrypcji, do łapeczek w górę i dziękuję bardzo. Pa, pa, kochani.